Witam, AltumPolska z tej strony. Chyba, nie wiem, czy nie pierwszy raz takie drzwi Wam pokażemy. Drzwi Delta. Chociaż może już były kiedyś. Tutaj jest prosty temat, czyli wymieniamy tylko i wyłącznie tą wkładkę. Ale chciałem też Wam powiedzieć, że do tych drzwi niestety, ale wkładają wkładki do przekręcania drzwi, nie dla bezpieczeństwa. Tutaj od dołu się odkręca. Jest mały imbusik, nie wiem, czy to będzie widać. Tu jest mały imbusik, odkręca się i się ściąga. Więc robota jest dość prosta. A montować będziemy dormakabę. Plombki zawsze są, to zawsze sprawdzajcie, jak u nas zamawiacie. No, sobie rozgrzebię i będzie co pokazać, będzie sens pokazania, to nagram dalej. No i mamy zdjęte. Tu widzicie malutką pchełkę. Ona tutaj od dołu była. I teraz po prostu mamy dwie śrubki do odkręcenia rozety. Ta rozeta nie jest najgorsza, nie jest to nie wiadomo co, ale większość rozet na rynku taka jest. No i już dużo, dużo daje, tak? No bo trzeba ją jakby teraz niszczyć, żeby się dostać do wkładki. A jak dobra wkładka, to z wytrychowanie też nie pójdzie. Oczywiście wytrychowanie takiej wkładki schowanej nie stanowi żadnego problemu generalnie, więc lepiej też wymienić wkładkę przy dobrej rozecie. No dobra, odkręcamy. No dobra, i mamy już opróżniony do samego zameczka. Widzicie, że tu jest w drzwiach delta. Jeżeli mamy rygle, tu mamy dolny, tu mamy górne, to w zasadzie zawsze będzie zębatka. Klucz można poprosić? Ten stary, ten stary.
A, stary klucz.
Tu mamy rozetę rozebraną. Standardowa, tak, jak wszystkie inne. I teraz wam tylko pokażę, jak to pracuje sobie. Ach, świetna gerda. No niestety też do zwytrychowania bardzo prosta. I zamek, który jest na zębatce, zazwyczaj pracuje tak. Od samego początku do samego końca pracuje płynnie. Ten ma przerzucanie. Tak? I tu jest na 100% zabierak. A tu mamy zębatkę. Się wysuwają wszystkie rygle tam na dole też. Dobra, wymieniam, skręcam wszystko.
No i dobra, słuchajcie, no żadna filozofia. Skręcone z powrotem. Wszystko. Kluczyk. Tak pokażę. Bardzo dobry DomraKaba Penta. To nie jest cross, ale to jest równie dobre. Bardzo ładnie działa. Zaraz zobaczymy na zamkniętych. No, pięknie. To nie są złe drzwi. Jeżeli kogoś interesuje nasza opinia o tych drzwiach, to nie są złe. Wolałbym raczej, żeby one były do wewnątrz otwierane niż na zewnątrz. Pewnie. Natomiast to jest ponoć jakaś kopia tam Gerdy. Tak wieść gminna niesie. Dobra, polecamy w takim razie nasze usługi, nasze produkty. Dziękujemy.